Nie wiedziałem, że stary interfejs jest tak ograniczony, że jak jestem w... Nie mam zamknięte tego okna walki, to mnie nie wytepa. Co za syf. Jeszcze gierka osłabiona. No właśnie, bo ostatnio w komentarzach pytaliście, czemu połączenie gierka plus truta, nie? No to odpowiedź była taka, że po prostu nie było tego osłabienia z truty, a nie mam strzału od fizyka, więc to nie miało żadnej różnicy. No ale po dzisiejszej aktualizacji no zrobili, że znowu będzie osłabiony, więc muszę iść zrobić strzały. Przy okazji zrobię sobie jeszcze trutę. No ale no nic, trochę lipa, bo mnie frajerzy przedłużyli i teraz jest 42 po. No nic, trochę lipa. Dobra, dzisiaj pokażę wam ulepszanko. To znaczy ulepszanko. W końcu wprowadzili rolowanie bonusów. Tutaj przy okazji widzicie, jak mam ułożone kamyczki poddzienne. O, 400k, bogactwo. Dobra. Teraz esencję unikatową muszę wziąć. To są denary, to nie. Tutaj nie. To jest pyłek, ale pyłkiem raczej nie chcę nic ulepszyć na razie. Raczej to zbieram. Też wymyśliłem, że będę chciał na każdą E2 na 300 mieć po 3 kamyki. I poskracany do 60 minut. Dobra, tu jest SA. Denary, ale ja mam tych denarów. Dobra, najgorsze jest to, że ja tej esencji unikatowej będę potrzebował w miarę dużo. To jest heroiczna. Tu brak. Brak. Ale to depo dziwnie wygląda. Dobra, i to chyba też brak. Mało mi tego zostało. Więcej mam na postaciach porozrzucany. Bo na 85 już sobie rolowałem bonusy. No a tutaj muszę wyrolować sobie łuki. Najciężej na pewno będzie z gierką. Ale dobra, czekaj, chciałem tak. I teraz gdzie ja mam te łuki? Dobra. Fizyk albo truta. Dobra, wezmę. A, dobra, mam kliknąć. 120 aż. O ja pierdzielę. Drogie to. Bardzo drogie.
Nie no, ostatnia zmiana, bo kurde, ja chcę najpierw gierkę sobie zrobić. Najgorzej. Dobra, ile mam czasu? 10 minut. No dobra, to najwyżej zaraz przełożę z innych postaci eskę. No, jest SH, dobra. To ten łuczek już skończony, teraz truta. Albo w sumie wezmę najpierw to. Nie mogę zdjąć. Cyk. Dobra, tu będzie ciężej trafić niż czary panca. Ale jest SA. Dobra, na razie SA zostawię. <laughs> Jeżeli to tak wchodzi. I teraz tutaj rolowanko. Dobra. Fu, ja akurat tutaj trafiłem niż czary panca. No, trochę szkoda. Niszczenie absorpcji. Pod magów to jest git, tylko że <coughs> ja dawno nie walczyłem z magami na równi. No więc no. Ale niszczarka fajna. Dobra, wezmę sobie na razie niszczarę. Niszczenie apsy. Niszczenie pancerza znowu. Dobra, ile to ma? 0, to ma 100. Nie no dobra, zostanę sobie przy tej absorpcji. Na razie wezmę ten łuczek z gierką. Rollowanko znowu. Dobra, nie, tu się akurat pomyliłem. O, nie, niszczenie absorpcji, kurde. Niszczenie pancerza będzie ciężej trafić. Dobra, dalej pozostaje przy SA. Na 150 chyba, nie, na 150 rolowałem, no. Dobra, więcej tego nie mam. Dobra, czyli będę musiał zobaczyć na postaci. Mam 8 minut, bo za 8 minut ma być przerwa techniczna. Amon miał mi respić. Co oni tu piszą? Dobra, nic ciekawego. Ładuj się. Kurde, dwójki nie ma, ale SA na pewno tutaj będzie 26. Tylko 26? Mało. Dobra, kij. Rozbijanie. Kurde, 4 unikaty, czy tam 5 na jedno to... No to tak średnio, ale dobra. Wykonaj. Jezu, jeszcze nie klika w to. Tak, jeszcze to 166. No to tylko 430, to jest dalej mało. Tym bardziej, że tą niszczarę panca będzie ciężko wyrolować. Na niszczara panca mi się przyda na ten łuk od gierki, no bo w sumie generalnie, no... Wiecie, głównie pod wojów i palów używam giery. A z resztą profesji praktycznie nie walczę. Dobra, jeszcze zobaczę na Moim 140 i na 85. Dobra. Tutaj jeszcze przy okazji kostek jest wykryty. SA Unii. Tutaj jest 680. 680, dobra. To się przełoży za moment na szybkości. Dobra, nie ma Herosa. Ale to chujowo wygląda, dobra. Teraz tutaj 5 minutek, żeby spróbować trafić tą niszczarę panca. Na godzinie 16:00 odbędzie się przerwa techniczna związana ze synchronizacją gry. Dobra. No ale 5 minut to dużo czasu. Teraz muszę wam się pochwalić, że udało mi się w sumie wczoraj i dzisiaj zrobić 5 dziennych na jednym błogu. To jest w sumie fajnym wynikiem. No Jezu. To jeszcze jest. O. Dobra, tutaj tak. Rzemiosło, rozbijanie. Jedno. Nie, ju. Dobra, teraz poszło. No coraz mniej tego czasu, ale znając ich, ta przerwa o 16:00 odbędzie się kilka minut po. Więc <laughs> mamy czas. Dobra. Teraz to... Ładnie. Na trucie w sumie ta niszczara byłaby git, tylko że problemem jest to, że nie ma żadnego maga ani tropa, z którym mógłbym, tak wiecie, powalczyć na równi. Dobra, kamyk do tornek mam jeszcze jakiś? Dobra, tutaj. To. Dobra, mamy 4 minuty, niecałe. No nic no, fajnie by się walczyło z magami takim łuczkiem. No ale i tak, no na moim levelu już tylko fizyk. A we fizyku mam SA. Dobra, wykonaj. Niszczenie punktów pancerza, dobra, jest pancerz. No i git, teraz strzałki zrobić i będzie kosa. Dobra. To git, ile teraz mamy SA? 4, 2. Dobra. Nie to, już bym zły łuk dał. Teraz jeszcze go się zdjąć nie da.
Dobra, to już poroluję trochę do tego SA. Jak już mam to przy sobie, to wiecie. Na 100, nie, na 150 wylosowałem w sumie SA, a tam łuku od ognia nie mam ulepszone. Bo brakuje, dobra, jest SA. Cyk. Dobra, czyli w dwóch łukach mamy SA, a w tym mam niż czarę pancerza, no bo jednak pod Kasanowe bardziej mi się przyda niż czara. Niż, wiecie, niż SA. 42, tutaj jest 41. Tak fajnie skacze, 4, 1, 15, 4, 2, 14, 4, 3, 13. No, fajnie. Dobra. Jeszcze jak mamy czas, czy mam jakieś kamyki od... Dobra. Ja się w ogóle muszę uleczyć. Tylko czy ja mam czym? Dobra, mam. Dobra, to tak. Teraz sobie na seta nie warto tepać. Ale na Sebilkę, owszem. Teraz w sumie co, no strzałki heroiczne, te z licyty zrobić. To co? Będzie więcej niż czary panca. Trochę mniej jest na tym gierce, bo tam to dają jeden coś, czyli będzie tam powiedzmy 40 SA. No ale one dają 100 coś niszczenia, czyli łącznie będę miał chyba 300. No to jeszcze odjąć ta redukcja, no ale no destrukcyjna strzała, no to i tak będzie wchodzić zajebiście. Dobra, zobaczmy, 2 minuty, czy Artemios będzie? Nie będzie, dobra. No to ostatnia rzecz. Te kamyki to w ogóle są tak pięknie ułożone. Nawet sobie przedwczoraj pisałem instrukcję, jak ja mam w ogóle robić te dzienne, nie? Żeby zdążyć w te 30 minut niecałe. No ale no cóż, wczoraj jeszcze biłem kolosa, zrobiłem dzienne, zostało 29 minut błoga. No i się dzisiaj udało zrobić na luzie. Dobra, tego max 10 mogę, 10, 5, 4 i tego 9. Kurwa, drogie to. Recepty, strzały. To jest na 300. Zobaczymy, czy będzie punktualnie. Jeszcze minuta. <laughs> Czy uda mi się skończyć te strzałki jeszcze? Raz. O, zarąbiście. Teraz wam pokażę. No 40 SA jest, ale na woja to i tak starczy. No i tu jest w sumie co? Uniku <laughs> chyba tyle samo, ta. No ale no dochodzi mi ten większy atak fizyczny. Gierka działa w całości, no jest 300 około niszczenia panca, nie? No to jest 150, 180, 290 pancerza. No to to jest dużo. Jeszcze odjąć tą redukcję. Ale no. O! Nie, już myślałem, że przerwało tą giereczkę. No ale jednak 16:00 przerwy jeszcze nie ma. No to mają jeszcze sekundy. Dobra, to będę musiał przełożyć sobie na drugą postać wtedy. Sporo mi tego zostało. No i nie wiem, na której postaci będę mógł w sumie rolować, bo na 8.3 może. Nie no, bo na 150 mam tylko jedną broń ulepszoną, na 8.5 mam wszystko wyrolowane już. Nie wiem. Chyba będę dalej zbierał ten ekstrakt unikalności. Dobra, jeszcze na fizyku zmienić tę strzałkę, o. No. Mimo wszystko uważam, że warto. Zobaczcie ten damage. Ile w takiego moba siądzie. Diament. 84 SCK. 89. A no i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Destrukcyjna strzała. Zniszczenie 193 pancerza, nie? Czyli no... Generalnie sztos. Dobra, bo ten nie niszczy, tylko to niszczy, nie? No. Ale no nic, no. Z tego odcinka to byłoby raczej na tyle. No bo w sumie to zrobiłem, co chciałem, pokazałem wam, a jeszcze jest ekstrakcja. I teraz jakbym chciał na przykład wrzucę to, no to jeżeli dam 20M albo 336 smoczych łusek, to mogę uzyskać 60 pryzmatu heroicznej magii, 16 800, jak to jest? 16 tysięcy tych punktów, co mogę sobie ulepszać przedmioty. No i po prostu nieulepszony łuk. A te punkty po prostu są do tego, że wiecie, jak macie tutaj osiągnięty maksymalny. O. No i tutaj musicie zapełnić to do maksa, nie? No to jak tutaj będziecie właśnie mieli tam te punkty, no to to od razu wam daje 16 tysięcy, ale to działa tylko na heroik. Z tego co tam było. Wiem, że z właścicielem ulepszony przedmiot wymaga na rzadkość przedmiotu heroiczny. No właśnie. A ulepszę przedmiot to jeden punkt. No to generalnie jak Tak średnio się opłaca. Generalnie no useless. Bo przeważnie no jak ulepszasz na plus 5, to przedmiot, który już tak wiecie, no chcesz? No ale to 43 SA wygląda fajnie. Jeszcze chciałem te legi na plus 5, ale ciężko. Tutaj mi w ogóle... O! Teraz Margo chyba. Nie. No bo już jest 16:03. No tak patrzę na zegarek, ale kurde no. No dobra, bo to na tym nie można. Tutaj mam trochę poulepszane te legendy, no ale no generalnie bardzo ciężko się ulepsza legendy na topce. Tym bardziej, że teraz raczej wolę selać heroiki na aukcji niż to ulepszać. No bo jednak zbieram na legówę eventową. Ale cóż. No, a właśnie, jeszcze wam pokażę. Gdzie to jest? Wam pokażę takiego chłopa, czy tam typiarę, co jest po prostu kotem, ale czekajcie. Gdzie to jest? Wyżej, wyżej, wyżej. O Jezu, bo to nie był link do profilu. A, dobra, już wiem. Tu, tu. O. Ostatnio tak gadałem z kloszarem. Plus 5, plus... Nie widać. Tak będzie widać, o. Plus 5, plus 5, plus 3, plus 5, plus 5. No kurde, ile to ma SA? I 400 level, nie? No ja na klasiku też chciałem w sumie ulepszać to EQ na plus 5, bo wtedy miałbym tam 40 parę SA. A teraz wyrąbało przerwę, serio. Jak chciałem lognąć na expa. Może to nie będzie, nie no jest. No to ogólnie no w takim EQ jak ja mam tam na tym łowcy na trucie, na plus 5, to ma około 47-48 SA. No to jest kurde taka duża ilość SA, że kurde zastanawiałem się, czy jakbym miał to EQ plus 5, czy miałbym jakieś tam, wiecie, szanse z Byniem, Szwają i tak dalej, no bo przewaga SA byłaby mega. Jak taki Szwaja powiedzmy ma z 33 SA, no a taki łowca 47, 48. No z 15 SA różnicy około by było. No i to właśnie mnie ciekawi, czy dawałoby mi szansę ugrywać właśnie tą przewagę levela.
Ale jak na razie się tego nie dowiem, bo kurde, ulepszanie przedmiotów jest takie drogie, że zrezygnowałem. No ale kiedyś wrócę do tego, wiadomo, że będę wrzucał do tego itemy związane, czyli z Kolosa. Kolosów 9.0, 104.4 i 2.7.9. No i zawsze powoli, powoli to będzie szło trochę do przodu. Ale mimo wszystko, no mega ciężko jest ulepszyć na plus 5 lagówę na 300. No nic. A na klasyku, no z tego co wiem, to czekajcie, Kłonichi. A teraz Margonem w ogóle nie, dobra, ładuję już. Dobra, z tego co wiem, to on ma na pewno ulepszone. Co on tu miał? O kurde, ma ładnie to poulepszane. Nie to, tylko buty chyba. No, buty ma plus 5. No to nawet, nawet, nie? A ze znajomych to w sumie, choć nie wiem, czy on nie chowa tego. <laughs> Lepiej sprawdzić, nie? Niż tak zachwalać. Nie chowa, więc dobra. Na 40 Impo ma pierek ten ulepszony na plus 5, nie? No to z tego, co Impo mówił, no to jak on ma ulepszone pierek na topce na plus 1. Chyba nie ma. Chyba odjął to tym ekstraktem. <laughs> No to nieźle, nieźle. No w sumie możliwe, żeby ulepszyć ten na plus, ten mniejszy, nie? Na 40. No ale generalnie było coś takiego, że Impo mówił, że on miał go na plus 1 i na to wyrąbał dużo heroików. No i że za to na ten 40 byłby już bardziej ulepszony, nie? Jak tutaj plus 1, to tam na więcej. No a ja nie wiem, myślałem, żeby ulepszać Legin na 80, ale raczej będę ładował w tą topkę, no bo to jednak jest mój raczej main przedział, na którym no i mulciaki, boty i tak dalej no nie mają za bardzo podjazdu, bo przewaga levela, nie? I to raczej jest najlepsza opcja. No ale no nic, no widzieliście, jak mam ulepszone, ciężko się to ulepsza. Dobra, koniec gadania. Jeszcze pewnie wrzucę łaźnię przed tym albo po tym odcinku. I tyle, no, elo.